Zestaw turystyczny RST Ranger to zestaw trochę inny niż konkurencja i mieliśmy okazję go testować w trochę innych warunkach niż konkurencję. Chcecie się dowiedzieć w jakich? Zapraszam do odcinka. O kurwa no. Jest to trójwarstwowy zestaw turystyczny, idealny nadający się do bardzo zróżnicowanych warunków, jeśli chodzi o pogodę. To swój chrzest bojowy ten zestaw przeszedł na imprezie BMW. Mimo że stoję koło Suzuki, to ten zestaw testowałem na BMW F900 GS. Tak, jest to motocykl turystyczny, ale o bardzo fajnych aspiracjach do jazdy w terenie. A ja ze sobą zabrałem zestaw turystyczny RST Ranger. I ciekawostka w tej całej sytuacji jest to, że w takich warunkach zapewne sprawdziłaby się zbroja offroadowa, duże ochraniacze i tym podobne elementy, a ja tam pojechałem w zestawie turystycznym, ponieważ ten zestaw na tle konkurencji wyróżnia się kilkoma elementami. Zacznijmy od bezpieczeństwa. W tej kurtce znajdziemy pełen komplet ochraniaczy. Łokcie, barki, plecy, biodra i kolana. Ale uwaga, w zestawie standardowo mamy protektory klatki piersiowej. I oprócz tego, że mamy naprawdę cały zestaw tych protektorów, to jeszcze one wszystkie są levelu drugiego. Do protektorów w szczególności łokci i kolan chciałbym dodać, że one są dość rozbudowane. Mniej więcej zaczynają się w tym miejscu, kończą się tutaj, więc są długie. Dodatkowo wszystkie protektory oprócz tego na plecach są dobrze wentylowane. Ważny również jest krój tej kurtki, ponieważ kiedy zakładamy tą kurtkę na siebie, to coś, co pierwsze czujemy, to właśnie czujemy się, jakbyśmy założyli zbroję offroadową i w tej kurtce, w tym przypadku, w jakim ja jeździłem, czyli w tym terenie, jest to bardzo ważny element, ponieważ zaliczyłem na tym evencie bardzo, ale to bardzo, bardzo dużo gleb i to różnych. I dzięki temu, że miałem wszystkie protektory, dzięki temu, że ta kurtka naprawdę była dobrze dopasowana, to jestem tutaj dzisiaj z wami cały, zdrowy, a nie leżę w szpitalu połamany. I jak zobaczycie tamten odcinek z BMW, do którego serdecznie was zapraszam, to większość z was, patrząc na te gleby, powie, a to były zwykłe paciaki. Każdy z nas się tak wywala na co dzień i się w sumie nic nie dzieje. Ale powiem wam szczerze, że im dalej w las, tym robi się coraz pewniej. Człowiek zyskuje trochę zmian w głowie i była gleba 2 czy 3 taka, że faktycznie była to prędkość w okolicach 70-80 na godzinę, przynajmniej tak mi się wydaje. I przednie koło gdzieś tam mi się zakopało i po prostu motocykl wystrzelił mnie jak z procy. Przeleciałem przez kierownicę, zaryłem nawet kaskiem o ziemię, a ja tylko wstałem, mówię, jest okej, jedziemy dalej. Ale jak to się mówi, jak się nie wywalisz, to się nie nauczysz.
Dwa podstawowe materiały, z których składa się zestaw Ranger, to Max Tex, z którego zbudowana jest większość tego zestawu, i drugi materiał to jest Ballistic. Z balistiku mamy wzmocnienia, między innymi to wzmocnienie, które ciągnie się od początku rękawa aż do łokcia, barki. Tak samo ten materiał znajdziemy w bardzo obszernych kawałkach na kolanach i jest to materiał, który jest w tych punktach newralgicznych. On ma wzmocnić właśnie te miejsca, gdzie najczęściej jak się wywalimy, to tymi miejscami będziemy jeździć po asfalcie i dzięki tym materiałom kurtka ma certyfikację podwójnego A, jeśli chodzi o tarcie. Dwa kolejne materiały, które zostają nieco w cieniu tych dwóch pierwszych, to materiał, który znajdziemy zarówno na rękawach, jak i na kołnierzyku. Jest to bardzo miękki materiał. To jest taki trochę neopren, trochę mikrofibra, ale faktycznie sam materiał jest bardzo przyjemny w dotyku, więc nas nic tutaj nie denerwuje. Ostatni materiał, o którym chciałem powiedzieć, który znajdziemy już wewnątrz kurtki, to materiał 3D Mesh. Materiał, który, jak łatwo się domyśleć, ma odpowiadać za dobre rozprowadzanie powietrza, które wpada przez wentylację do kurtki i faktycznie gdzieś tam dzięki temu czuć, że ta kurtka cała gdzieś to, ta wentylacja płynie, ale ten materiał ma jeszcze jedno zadanie. Kiedy jest naprawdę chłodno, nie wiem, 5 stopni, może mniej i jedziemy w tej kurtce, to ten materiał, który jest nieco grubszy, tworzy dodatkową izolację, dzięki czemu w tym zestawie turystycznym jest nam po prostu cieplej. Element wizualny, o którym nie wspomniałem, to coś, co w sumie charakteryzuje kurtki turystyczne od RST, bo między innymi w Adventure X też to znajdziemy, to zewnętrzne slidery z materiału TPU. Znajdziemy je na barkach i znajdziemy je również na kolanach. Ja bym powiedział, że to jest bardziej taki element dodatkowy niż element, który ma faktycznie takie zadanie chronić nas przed jakimś wielkim tarciem. Umówmy się, w tym zestawie raczej w MotoGP startować nie będziemy, ale możemy wystartować w Turistropii. Otwory wentylacyjne znajdziemy na klatce piersiowej, dwa takie duże panele. Otwory wentylacyjne znajdziemy również na barkach, długie zamki na rękawach. I jeśli chodzi o wylotowe na plecach, to znajdziemy dwa długie zamki. Wylot wentylacyjny w postaci zamka znajdziemy jeszcze w tylnej części barku. W przypadku spodni tak samo panele w pełni wypinane na udach i otwory wylotowe na łydkach. Najlepiej, jeśli chcecie sobie sprawdzić wentylację w kurtce, to po prostu na motocyklu turystycznym stanąć i wtedy czuć, jak dobrze ta wentylacja na klatce działa. RST Ranger to zestaw trójwarstwowy. Znajdziemy tutaj ocieplinę i znajdziemy tutaj membranę. Zacznijmy od ociepliny. Ocieplinę mamy też w formie kurtki, którą możemy zastosować poza jazdą na motocyklu, czyli standardowo jedziemy gdzieś na wyprawę, zamiast brać ze sobą dodatkową kurtkę gdzieś tam, żeby pochodzić na mieście, pyk, wyciągamy ocieplinę z Rangera i korzystamy jak ze zwykłej takiej puchowej kurtki. W przypadku spodni takiej funkcji nie mamy. Jest tutaj ocieplina w tej samej postaci, ale ona jest tylko do zastosowania w spodniach. Jeśli chodzi o membranę wodo- i wiatroodporną, to tutaj znana marka dla RST, czyli Sinaqua, zarówno kurtka, jak i spodnie.
Jednak RST zrobiło tą membranę trochę inaczej. I ja bym powiedział, że w pewnym sensie poszli trochę na łatwiznę. Do zestawu dostajemy takie woreczki. Jeden woreczek dla kurtki i jeden woreczek dla spodni. I jest to membrana tego typu. Tak jak powiedziałem, Sinaqua, fajna kurteczka wykonana zewnętrznie z bardziej wytrzymałego materiału, nie jak takie membrany wewnętrzne, gdzie prawdopodobnie byśmy się otarli o cokolwiek i już by to przedarło. Nie, tutaj ona jest taka bardziej wytrzymała. Kurtka średnio jest dopasowana, żeby wsadzić ją do środka. Oczywiście się da, oczywiście można tak w tym zestawie jeździć, ale szczerze mówiąc, ja z tej kurtki raczej korzystałem na zewnątrz i tutaj też już jakiś czas temu zauważyłem jedną fajną zależność, jeśli chodzi o membrany zewnętrzne. Kiedy stosujemy taką membranę wewnątrz i jest naprawdę bardzo zimno, to wszystkie takie zamki na wentylacjach, jakieś materiały typu stretch i tym podobne elementy czujemy, jak tam chłodne powietrze nam dochodzi. Kiedy taką membranę zakładamy na zewnątrz, to nagle okazuje się, że ta membrana dużo lepiej w takiej postaci chroni nas właśnie przed chłodem, bo nie dość, że właśnie te wszystkie elementy są osłonięte, to jeszcze pomiędzy samą taką membraną a kurtką, a tą warstwą wewnętrzną tworzy się znowu jakaś tam izolacja i jest nam po prostu cieplej. Więc taki mały lifehack dla osób, które jeżdżą w chłodne dni. Membrana jest dłuższa od kurtki, więc faktycznie nas dobrze chroni. I fajny element. Rękawy mamy na rzep i jeszcze z gumką, więc można sobie to wszystko fajnie dopasować, na przykład gdzieś tam z rękawiczkami na membranie, czy wsadzamy tą membranę do środka, czy na zewnątrz, więc faktycznie można to sobie odpowiednio dopasować, żeby ta woda nigdzie nam nie wleciała. Parametry membrany typu Sinaqua to 15 tysięcy, jeśli chodzi o wodoodporność i około 10, jeśli chodzi o oddychalność. Czyli są to parametry ponad normę i umówmy się, 15 tysięcy wystarczy, żeby nawet w najgorszej ulewie chronić nas przed tym, żebyśmy zmokli. No, RST Ranger wygląda, myślę, że podobnie jak większość zestawów turystycznych tego typu. Jedyne, czym się faktycznie wyróżnia, to tymi sliderami, a poza tym kurtka wygląda po prostu fajnie. Ja bym powiedział, że wygląda tak faktycznie, jakbyśmy mieli jechać w jakiś gruby teren. To mi się osobiście podoba. Warto też wiedzieć, że kurtka RST Ranger przystosowana jest pod camelback. Kieszenie. Fajny patent, z którym spotkałem się po raz pierwszy. Tam, gdzie mamy panele wentylacyjne, mamy również takie siateczkowe kieszenie. Na przykład lecimy po autostradzie, to możemy sobie tutaj wrzucić bilecik, wrzucić kartę płatniczą, czy jakieś inne takie elementy, które musimy mieć zawsze pod ręką, ale nie chcemy gdzieś tam ich ładować do kieszeni. Kieszenie cargo. Znajdziemy tutaj ich aż 3. Te dwie z przodu są w pełni wodoodporne. Mało tego, że mamy tutaj możliwość wsadzenia ręki, to jeszcze mamy Z tyłu schowany kolejny zamek. To są takie kieszenie, takie ocieplacze. Jak jedziemy na przykład z pasażerem, to sobie pasażer tu może wsadzić dłonie i jest mu cieplej. A jak my się gdzieś zatrzymamy i faktycznie jest dość chłodno, też można sobie wsadzić tutaj rękę i kieszenie w środku są przyjemne. Z tyłu, która jest kieszenią cargo, jest ona bardzo duża. I jest to kieszeń, którą możemy zdemontować, zarzucić na bark i pójść zwiedzać z tymi wszystkimi elementami pod ręką. Wewnątrz kurtki również znajdziemy dwie kieszenie, jedna na zamek, druga na rzep. W spodniach w standardowym miejscu duże kieszenie, to naprawdę spory plus i normalnie tutaj wsadzamy rękę tak od boku pod skosem, a nie tak jak coraz częściej zaczynam widzieć od góry. Kieszenie są na tyle duże, że jak wrzucimy tu portfel czy telefon, to będzie ok. I spore kieszenie również cargo. I te kieszenie są na tyle duże, że jak siadamy na motocyklu i nawet jak mamy je wypchane, to nas tutaj nie opinają. Więc naprawdę spoko, kieszenie w RST bardzo duże. I teraz przejdziemy do takiego ostatniego podpunktu, pod względem którego zestaw Ranger mnie mocno zaskoczył. I myślę, że dla wielu osób, które mają zawsze problem znaleźć w sklepie kurtkę, bo są wyżsi, są w miarę szczupli, mają długie ręce, to uwaga, ten moment jest dla Was. Jak możecie zobaczyć na mnie, ja mam na sobie kurtkę w rozmiarze S. I jak się trochę śmieję, wyglądam, jakbym miał zestaw turystyczny po większym bracie. Zestaw RST Ranger, nawet w tym rozmiarze S, bo zarówno kurtka, jak i spodnie są w tym rozmiarze, są raczej dla osoby takie minimum 1,80 m. Sama kurtka, jak widzicie, jest dość fajnie dopasowana i tak samo same spodnie, nie tylko kurtka, ale same spodnie mają długą nogawkę. Dodatkowo warto wiedzieć, że spodnie występują w przedłużanej nogawce i skracanej, więc tutaj jeszcze w ogóle wow. I kolejna sprawa jest taka, poczekajcie, rozepnę kurtkę, żeby to pokazać. Naprawdę wysoki stan. Tym zestawem RST rozwiązuje wiele problemów, jeśli chodzi o rozmiar i dopasowanie. Mamy tutaj regulację, która znajduje się w pasie. Fajną regulację, która akurat mi się przydaje w tym miejscu, czyli jak siadamy na motocyklu, możemy sobie rozpiąć, mamy trochę więcej przestrzeni. Trzy miejsca regulacyjne na każdym z rękawów, dwa takie paski do ściągania i rzep na rękawie. W przypadku spodni bardzo ciekawa regulacja, której nie kojarzę, żebym gdziekolwiek widział, na dwa paski. Jeden dociągamy i drugi dociągamy, więc bardzo fajnie można sobie to dopasować do własnej talii. I ostatnią regulację, która coraz częściej się pokazuje, to taki długi rzep. Mamy pod spodem zamek, dzięki któremu założymy wysokie buty bez problemu, ale mamy również taki fajny rzep, że możemy dobrze dopasować spodnie do naszego buta, do naszej łydki. I teraz uwaga, siadamy na motocykl.
Nogawka, jak widzicie, bardzo długa, nic mi nie wystaje, nic mi nie ucieka, ale tak samo jak nogawka, tak samo sama kurtka jest dość długa i jak możecie zobaczyć, jak siadam na motocyklu, to cała kurtka mi się zawija. Tylko i wyłącznie dzięki temu, że mamy to boczne rozpięcie, to ja nie mam problemu w tej kurtce siedzieć na motocyklu. Dla mnie ta kurtka jest delikatnie za duża, jakby był rozmiar XS, to myślę, żeby było idealnie. Dla osób większych myślę, że świetne rozwiązanie. Kurtka ma wiele takich elementów wyróżniających się na tle konkurencji, wiele elementów, które myślę, że jak obejrzycie ten film, to na pewno powiecie, o, to jest kurtka dla mnie. Ale znalazłem również kilka minusów. Elementy z jednej strony trochę standardowe, jeśli chodzi o moje minusy, a z drugiej strony elementy, które faktycznie wynikają trochę z kroju tej kurtki. Regulacja. Ostatni pasek jest zrobiony zaraz za zamkiem wentylacyjnym, a drugi pasek przechodzi przez wentylację, więc jeśli tą kurtkę faktycznie będziemy chcieli dobrze dopasować do swojej ręki, no to umówmy się, w tym miejscu ta wentylacja zawsze będzie gorzej działała. Tak samo wykończenie rękawa jest przyjemne, ale brakuje mi tutaj zamka. Za każdym razem, kiedy ściągam i zakładam kurtkę, no to muszę sobie regulować rękaw rzepem. Fajnie by było, jakby był to dodatkowy zamek. Wentylacja chciałbym, żeby była obszerniejsza. Przede wszystkim jeśli chodzi o plecy. Raz, że tam nie ma wypinanego całego panelu. Dwa, że protektor nie ma za bardzo wentylacji. Cała reszta protektorów ma, na plecach nie ma. Na pewno te plecy by lepiej oddychały. Dwa ostatnie minusy, które ja mam, to już wynikają z konstrukcji samej kurtki i wynikają trochę po prostu z moich gabarytów. Pierwsze, kiedy zdejmiemy ją z wieszaka, to pierwsze wrażenie będzie takie, o, trochę ta kurtka waży. Ale kiedy już zakładamy ją na siebie, to raczej ten efekt znika. Mało tego, faktycznie cały dzień, jakieś, nie wiem, 10-11 godzin w tej kurtce jeździłem w grubym terenie. Dużo się wywalałem, dużo musiałem podnosić motocykl, dużo też ludzi mi pomagało podnosić ten motocykl, ale naprawdę nie miałem przez ani chwilę uczucia, że ta kurtka właśnie podczas tych wszystkich elementów jest za ciężka. I ostatnia sprawa to rozmiarówka tej kurtki. RST, zacznijcie robić rozmiar XS, bo naprawdę zestaw jest fajny, ale na mnie przy moim wzroście 1,72 m, no umówmy się, jest trochę za duży. Więc to jest taki akurat mój minus, mówię, moja karłowatość na to wpływa. Jak jesteście więksi, to na pewno się w tym momencie cieszycie i mówicie, haha, w końcu Petit nie ma czegoś idealnego na ciebie, teraz jest coś idealnego dla mnie. Zarówno kurtka, jak i spodnie w zestawie RST występują w rozmiarach od S do 5XL i patrząc na mnie miejcie na uwadze, że te rozmiary są nieco większe niż by mogło się wydawać. Jak to mówią w towarzystwie, o pieniądzach się nie rozmawia, no ale oczywiście cenę każdy chciałby znać. Kurtka RST Ranger to 2099 zł, spodnie RST Ranger to 1599 zł. Kolorystyka czarna, czyli najbardziej prawilna, taki bardziej jasny kolor, trochę szarego, trochę beżowego i kolor, który mi się najbardziej podoba, czyli taki digital camo. Żałuję, że akurat jego do testów nie dostaliśmy.
Pomimo że na pierwszy rzut oka zestaw RST Ranger wygląda podobnie jak inne od konkurencji, ta kurtka w sumie się niczym nie wyróżnia. Ale jak pokazuję Wam ten film i to, co powiedziałem, ta kurtka i te spodnie mają wiele elementów wyróżniające je na tle konkurencji. Więc myślę, że jeśli jesteś amatorem nie tylko dalekiej turystyki, nie tylko turystyki naprawdę w trudnych warunkach, jeśli chodzi o pogodę, ale lubisz zjechać z utwardzonego asfaltu w trochę cięższy teren, to myślę, że właśnie kurtka i zestaw RST Ranger jest właśnie dla Ciebie. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba zestaw RST Ranger, bo powiem Wam szczerze, że mnie osobiście zaskoczył i to bardzo pozytywnie. I dajcie również znać, jakie macie plany na jakąś dalszą turystykę w tym roku, bo ja planów jak zwykle mam tyle, ale pewnie z tego wyjdzie jak zwykle tyle. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.